Mega drop. Nie wiem, jestem noobem w to, więc nie zwracajcie uwagi. Ja tu mogę się klepać. Ranking słaby, dosyć. Nie jestem jakimś mistrzem w rankingu. Więc w sumie nie wiem. Mam co prawda tam jeszcze... Czekajcie. Muszę sobie coś zrobić. To sobie wezmę, to się przyda. Hmm. Siła, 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 to, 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 to. Wszystko. Dosłownie to, co mogę, to kupię. Kupuję. Siła się zazwyczaj przydaje do... A, mogę dopiero tam. No to... Ja nie mam koksów, więc raczej nie powinien być problemów. No to lecimy teraz którymś frajerem. O kurde. Totalna klepa, a totalnie się chłop nie umie bić. A ja też się nie umiem bić. Zadaję mu więcej krytów, ale on dalej swoje, więc... Jest ode mnie silniejszy, co prawda. Też mam loła. O, w dupę! Jak się zesrałem! Ja pierdzielę, minus dziesięć. No musimy sobie, muszę odrobić ten ranking. No, tylko że taki problem mały jest, widzowie. Nie mam itków, wiecie, widzowie? No, co prawda jakieś tam mam, ale no wiecie. Gram na tym serwerze od jednego dnia i nie wymagajcie ode mnie jakiegoś kurde ten. W sensie pewnie nikogo nie ma na live teraz, ale nie wiem. Aczkolwiek może jest. Nie wiem o tym. Boy Farmer? Nie wiem. Nie wiem, co to jest, bo ja w ogóle się nie specjalizuję tutaj. Wiem tylko, że no, są tu, są tu dosyć ostre klepy. Ale chłop ma tutaj z... Ale mają zryty tutaj ranking, tak z tego co widzę. To ranking mają zra- zrąbany, nie? Tak jak ja zresztą.
Kur... Dupa. Dupa. Dup. No właśnie dlatego mówię, że ja muszę mieć jakieś koksy. No co mi... Zazwyczaj sobie chodzę tak, żeby, żeby ludzie wyrzucają tu jakieś seciki i... Yy, jak wyrzucają sety, to po prostu sobie biorę i tyle w sumie, no. Co ja mogę wam powiedzieć, no. No mam ostatniego seta, nie chcę go marnować, tak wiecie, o co chodzi. Jakby, jakby ludzie tu pewnie mają jakieś kurde sety. To się jakby, sety mają pewnie okej, ale nie wiem. W sumie to nie wiem, bo jakby... Czekajcie, bo w ogóle pewnie mnie nikt nie ogląda teraz i ja mówię do samego siebie, no ale dobra. Sorry, że ten tegen, no. No. Sorry, że ten tegen, no. Kur, gówniana jak, nie wiem, siedemset...
No. Sorry, że ten tego, no.
siedemset T to spoko jakość. W sensie, no jak na... Jak na live'a to naprawdę spoko. Jakby wy mnie pewnie słyszycie normalnie, albo nie, albo nie. A jak mnie nienormalnie słyszycie, to ja się chyba... Co to są? No ja pierdzielę, dobra, mieczyk się przyda, okej, to, to zrozumiem jeszcze. Mieczyk jeszcze zrozumiem. Mieczyk jeszcze zrozumiem. Yy, jest tu jakiś shop? No właśnie nie, i nie mam i tu teraz. Mieczyk mam. Mieczyka? No nie będę się samym mieczykiem klepał, co ja jestem? Hmm. Teoretycznie. Jestem debilem, no ale no wiecie jak to jest. Przecież nie będę <laughs> walczył bez zbrojek, bez niczego. Więc jakby ja i tak nie mam całej zbrojki, więc ja potrzebuję mieć jeszcze jakiś ten. Zbrojki. A oni wyrzucają tu rzadko zbrojki w sumie. Po co mi to gówno? Po co mi takie rzeczy? Jakbym nie mam spodni, ale nie będę robił jakichś spodni. Ech, ze złota. Nie, może ktoś tu spodnie akurat wyrzuci, to będzie git wtedy. Oj, ale ludzie mają zepsuty ranking, z tego co widzę. Ja też mam zepsuty, więc nie mówię w sumie na innych. Oj, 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 ale ja... Bo to będzie minus, minus trochę rankingu będzie.
To trzeba tam przyznać. Na D C do mnie ktoś pisze, to nieważne. X D. Dobra. Ludzie, dajcie mi spodnie, znaczy nie spodnie, tylko disenchanty, o w dupę. Ile to mi level? A sześć leveli mi da. Przecież jak ja sobie tu wykopię, dwa, już będę już miał czterdziesty piąty level, nie? Już, kurde, pyk, pyk, pyk. No i bardzo łatwo. Bardzo łatwy level, że tak powiem. Kurde, potrzebuję seciki. Nie jeden, nie dwa, nie trzy. Jeżeli ktoś by chci-, chciał dołączyć do mojej gi-, Nie mam gildii. Jestem zwalony czasami. Ja wiem, widzowie, że jestem zwalony czasami, no ale nie mam gildii. Muszę założyć gildię. Hmm. Ja pierdzielę, dobra. Ryzyk fizyk, jak to mówią. Wiecie co, widzowie, ja bym sobie jeszcze coś dokupił, nie? Może efe, e, mikstura efekt dla gracza. Siła. Si-, siłę se muszę kupić, no. Szkoda, że tu nie ma tak, że jak już się bijesz, to już nie możesz. No, sporo tych, no. Niestety, ale na minutę trzydzieści to ja raczej nie dam rady. Dobra, mogę się klepać? Co prawda ten ma... To są jakieś te. Dobra, dobra, wale, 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 wale. No właśnie dlatego mówię, że już... Ile? Minus cztery... Nie gad... No nie gadaj, no ja pierdzielę, nie wytrzymam, nie? Ja już nie mam nic, ja muszę się tak... No dobra, spodnie, wow. U, u, o w dupę. O w dupę. Oj, te koksiki się przydadzą, tak fest się przydadzą. Do ostat... do... Dobra, nie. Nie, dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, ja pierdzielę, ile tych rzeczy tu jest, dobra. Wszystkie cenne itki chowam. Ktoś wyrzucił sześćdziesiąt cztery koksy. Ja pier... Dobra, może dla nich to nie jest dużo, do... ale dla mnie to jest mega dużo. Hmm. Interesuje mnie tylko jedna rzecz. Czy dałby ktoś tu jakąś zbrojkę? W sensie trzy części zbrojki? Koksy, no spoko, dwa koksy zawsze się przydadzą.
Nie. Nie ma tu nigdy żadnych fajnych hitków też, z tego co widzę. W sensie wiecie, o co chodzi, jakby... Wiecie, o co chodzi, jakbym robił live na moim głównym kanale, to by było więcej osób i to by było wciul więcej osób, nie wiem, tak z pięć dziesięć by było. No nie wiem, bo <laughs> ludzie niektórzy mają trzysta subskrypcji i raz mają nawet jedną osobę i to tak, to dosłownie mogę być nawet być ja. Nie wiem, szukam jakichś itów, potem lecę gdzieś, bo jakby, no, itów nie mam teraz, no, sami zobaczcie. Tak, teoretycznie mógłbym zrobić, jeżeli... Tak, mógłbym teoretycznie zrobić sobie taką zbrojkę. No kur, rzuć nederytowe rzeczy. Nederytowe rzeczy. Oni chyba nie chcą nederytowych rzeczy, wiecie? Wiecie, widzowie? Hmm. Oni chyba nie rzucą. Okej, tepnę się T P A. A. Bo taki właśnie ten typ rzucił live. Miał live'a i miałem nadzieję, że go się tepnę do niego. Klip, klap. Dobra. O, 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 o. Bardzo się przyda. Bardzo się to przyda. Bardzo się to przyda. Bardzo, ale to bardzo się to przyda. Dobra. Efekt. No, niby mogę kupić sobie to. Co to jest? No ja... No kto widzi? To co, że niby będę miał X-raya? Nie, no to tak nie może działać. Jakby to tak działało, to ja bym był Elvis Presley, nie? Nie, gdybym był Elvis Pretzel. No mówiłem, wiedziałem, co to jest, tylko nie wiedziałem dokładnie co. Hmm. Tam jest woda. I tutaj będzie trudno trafić. Albo bardzo łatwo. Hmm. Nie ma tu osób. Rzućcie. O, diamentowa rzecz, ale ja nie chcę jakiejś diamentowej. Ochrona cztery. <laughs> Wielki, wiel, wielki, wielki. No nie ma tu nic, no umówmy się, ludzie.
Kto normalny? Kto normalny, ludzie?
Pod...
Powiedzcie mi, ludzie, kto normalny w sumie by wyrzucił seta?
Normalny.
Kto normalny by wyrzucił seta? No kto normalny, nie? W sensie... Kto normalny wyrzuca sety? Można sobie zakładać na głowę? Tyt. <laughs> Będę emeraldem. Idziemy na P V P. X D. Jak poszli na siebie. Ała! Nie! Skaczę! Uuu! No, to nie mamy już nic. <laughs> Ile straciliśmy? A, tylko pięć, no. Tylko pięć straconych chwil. A zobaczmy, ja chcę coś zobaczyć. Teoretycznie... Teoretycznie... Mm, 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 jeszcze ile live? Jeszcze pół godzinki live. Teoretycznie, poczekajcie, bo ja zaraz będę przez P V P. No to z P V P też może być. Nie możesz tak często zmieniać serwera. Ach, Naked Drop nie, Survival nie. One block mnie kusi, ale nie. Creative? Nie, bo Creative, nie, nie, nie! Creative to wiadomo, że Creative. Właściciel działki twoja stara normalnie. Nie, live budowania nie. Widzowie, wiecie co? Ja bym chyba skończył trochę wcześniej live'a. Ja wiem, że live ma... Widzowie, wiecie co? Ja bym chyba skończył trochę wcześniej live'a. Ja wiem, że live ma... Ja wiem, że live ma jakby ten... No jakby wie... wiem, że może to nie jest korzystne dla mnie, żebym teraz kończył live'a. Dobra, Gold Bridge? Nie, go... Ja bym... Nie, ja God Bridge'a nie umiem. Jedną kratkę maksymalnie. W sensie, jakby... Na bedach mi wychodzi Godbridge i to tak całkiem, całkiem.
Się, jakby, na go-, jeżeli robię, jeżeli jestem na Bedwarsach, to robię coś takiego, tak, że nie spadam, tylko dalej lecę. A i to jest chyba mój błąd. Wow, że właściciel działki mój ja, wow. Okay. A tak jakby zrobić tak i tak, tak. Tak, tak. Nie. Bo jakby ja robię tak, coś takiego, że ja robię tak, jakby, patrzcie, na Bedwarsach robię tak, że robię, że robię idealnie klikam, mam taką presję. Klikam, nie zawsze mi wyjdzie, nie będę się chwalił, że mi wyjdzie zawsze, bo nikomu chyba zawsze nie wychodzi Speed Bridge. Znaczy Godbridge, Jezus. Speed Bridge to ja umiem z zamkniętymi oczami. No widzicie właśnie, właśnie to jest to, jeżeli sobie dobrze wycelujesz, to zrobisz to, ale jeżeli sobie wycelujesz tak dziwnie, to nie sądzę, żeby ci się udało. W sensie jakby, no widzicie, na przykład teraz by, by mi wyszedł. Wiecie, o co chodzi. W sensie, patrzcie, jeżeli chcecie się nauczyć Godbridge'a, musicie sobie tak idealnie i klikać i tak synchronizować to, wiecie, o co chodzi, patrzcie. Normalnie będzie live z uczenia widzów Godbridge'a. Trzy, patrzcie, trzy, cztery. Kur. Dobra. Trzy, dobra, czekajcie. Trzy, cztery. Kurde, no ej nie, bo ja serio. W sensie jakby Bedwarsy to co innego, bo wiecie, jakby... Jakby wiecie, bo ja się nie uczę Speedbridge'a na ten, ani znaczy Godbridge'a. Tak teraz się, możecie, o, na przykład możecie sobie robić tak, że tak powolutku robicie, że sobie robicie tak, się, no, na przykład robicie sobie tak i tak powolutku, tak cyk, cyk, shift, shift, shift. Najpierw, w sensie, w sumie, najpierw musicie się nauczyć Speed Bridge'a, żeby potem spróbować Godbridge'a, bo jakby na odwrót to raczej nie idzie w parze. No chyba, że ktoś, komuś będzie na przykład łatwiej robić. Ja już wiem, jak to zrobić. Już sobie... Patrzcie. War P V P. Kurde, widzowie. Ja was nie umiem tego nauczyć, ponieważ, no wiecie, jakby... Możemy zrobić live z robienia Speed Bridge'a, czy tam God, God, nie, live zrobienia Godbridge'a. Uczymy się Godbridge'a. To jest... W sensie to nie jest trudno się na... Musisz idealnie, bo jakby mi to wyjeżdża tak, że jak ja robię tak i od razu mi tam tak.
Wiecie co? Łatwiej będzie mi wełną. Wiecie dlaczego? Bo ja się do Bedwarsów przyzwyczaiłem. Maksymalnie robię na survivalu dwie kratki, a na Bedwarsach maksymalnie dwadzieścia. Patrzcie, tak, tak samo patrzcie. Kurde, patrzcie. Bo to można też zrobić tak, że je, je masz makro i... Ty, albo spróbować tak. Poczekajcie, bo ja nigdy nie próbowałem, tak? Bo patrzcie, bo ja zawsze robię tak. W sensie... I... Hmm. Dobra, trzy, trzy, tak teraz tak oficjalnie. Trzy, cztery. No widzicie, teraz zrobiłem na przykład dwie kratki. I widzicie, idzie teraz... I będzie mi szło... Z dnia na dzień będzie mi szło coraz lepiej. To trzeba też myszką idealnie. Wiadomo, że to też nie jest łatwe uczyć się speedbridge'a, bo patrzcie, na przykład... Dajmy na to. Na początku możecie się uczyć tak. E, nauka w tym chodzi o to tylko, żeby jakby zrobić, zrobić ten pierwszy ruch i się nie zatrzymywać, bo patrzcie, bo jak będziecie robić takie coś, coś takiego i się zatrzymujecie, to to nie ma sensu. Musicie pamiętać. Block shift, block shift. Patrzcie. Tak, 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 tak. A teraz... Dobra, ja będę teraz ćwiczył God Bridge'a na live, więc będzie spoko. Jedna kratka. No, rekord to są pięć kratek moje, bo nie liczymy oczywiście Bedwarsów. Bedwarsy... Przecież można zrobić sobie... Czekajcie. Dajcie mi się chwilkę skupić. Kurde, właśnie nienawidzę kreatywnego, nie? Mogę zrobić gamę... Mode Survival? Jest! Dobra! Okej. I uwaga, teraz... No dobra, jednak ten game mode się czasami przyda. Toggle?
Google, Google Mogul? Hmm. Się nie... Na przykład patrzcie, jakbyście sobie ćwiczyli takie coś, że idealnie sobie od tyłu blok stawiacie. Ja już tak umiem. Poczekajcie. Właśnie dlatego ja nie umiem robić takiego doskonałego Godbridge'a. Albo też... Ej, ty, można przecież przytrzymać, tak? W sumie nie, bo przytrzymanie to tak jakby nie Godbridge, bo... No dwie kratki to tak, no wiecie. Przecież to nie jest tak, że ja, ja zrobię takie coś, pyk, pyk, pyk i tu nagle, i tu nagle tak, i tu nagle tyle kratek Godbridge'a, nie? Kiedyś muszę zrobić live, że na przykład tam przez godzinę lub dwie, godzinę lub dwie oglądam poradniki na, na Godbridge'a. Albo po prostu się uczyć coś takiego. Czekajcie. Wiecie, o to chodzi. Patrzcie, że niby robicie Godbridge'a, stajecie. Robicie, stajecie. Robicie, stajecie. Robicie, stajecie. Robicie, stajecie. Bo jakby mój pierwszy Godbridge to wyglądał coś takiego. I tyle kratek potrafiłem, mniej więcej. I teraz Godbridge. No, mi się nie udaje, dobra. E, to by było na tyle tego live'a. Siema, elo i jeszcze dzisiaj na kanał wleci odcinek.